Hej, cześć, witajcie, z tej strony Krukson, a jeśli zapytacie się, ej Krukson, a czemu jesteś w tym miejscu? To ja wam tak odpowiem tylko, bo nagrywam to piąty raz i yy, najpierw zginęła Wawelina, coś tam w ogóle się działo, ło, wywalało mi to, przez to mi się ten, yy, Wawelina jak mi zginęła, to się okazało, że nie zginęła naprawdę, więc ogólnie to no, tyle. Dobra, dziękuję. Teraz tu X ataki najpierw. Chociaż nie, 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 nie. Naj, najpierw X defensy. Najpierw X defensy. Ja mam mieć X defensa. Bo to mi ogólnie wzmacnia defensa. Czyli jestem chyba plus jeden. Chyba. Yy, dobra, sobie wyleczę mojego peselka. Mogę wam zaspoilerować od razu, yy, najpewniej yy, nasza kochana tutaj yy, Wawelina zdechnie. Yy, najpewniej. Więc yy, tutaj dla wszystkich fanów Waweliny. No. Dobra, jeszcze to sobie nakryty wezmę. I yy, pyk. No i teraz nawalamy. Mam już paraliż. Super. Yy, dobra. No, chodź. Ty głupi magnetonie. Ty już tyle razy mnie wkurzyłeś. Dobra, mam pełne H P. No, chodź, chodź, chodź. Bijemy. Bijemy każdego magnetona na drodze, tak. Ale fajnie by było, jakbyś trafił, Pesel. Dziękuję. Wiem, co muszę zrobić. Najpierw dajemy Wawelinę, żeby obniżyła mu atak. Ja muszę uzdrowić go. Mam w dupie to, że Wawelina umrze. Naprawdę. Ja mam to gdzieś. Całkowicie. Dobra, muszę się wyleczyć. Muszę się znowu wyleczyć, bo mi bije troszkę zbyt dużo. Na hol to mogę go bić. Możemy bić. Teraz potka. On też używa potki. Yy, I następne bicie. Potka. Czy to możliwe? Dałem radę! Za piątym razem, ale dałem radę! O Boże!
Tyle lagów, tyle wszystkiego było, ale dałem radę. Wawelina i tak umarła, ale spoko. O Boże. Idź do złota, a ja w tym czasie muszę we, yy, wziąć Nutellę, bo ona ma kilka niezbędnych dla mnie ciosów. Ale, o Boże, Alfard. Yy, rozwalimy dwa kamulce. Nie ma nic. Dobra. Yy, tak na gdyby to ja nie będę walczył Nutellą, więc podwójne walki odpadają, ale zwykłe walki mogą jeszcze być. Zwykłe walki jak najbardziej przygarnę, żeby jeszcze bardziej doekspić naszego peselka. O Boże, Pesel, ale ja ci dziękuję. Ale ja ci dziękuję, naprawdę. Pesel is my ulubiony Pokémon. Czy coś. A, tu nie mogę iść. A, mogę tam złapać Pokémon. Dobra. Route sto dwanaście. Route sto dwanaście. Gdzie złapiemy? Uwaga, uwaga. Yy, zaraz, bo jeszcze muszę walczyć z pokami jakimiś. Złapiemy Marill. Ale teraz tylko take. Jest! Dobra. Mamy Marilla! Juhu, mamy Marilla. Super. Yy, nazwiemy cię Miki. Tak autorsko Miki. Będziesz e, Miki. Oj, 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 ale, ale trudy, ale naprawdę. Ja nienawidzę tego. Dobra, niszczymy. Zawsze dwa kamulce, bo może z tego być Geodude. No, którym ja już bym nie pogardził, bo nawet jeśli nie mogę mieć golema, to zawsze Graveler. Hej, coś, coś, cokolwiek. W, do widzenia, do widzenia. Oh yeah! Mamy, dobra. Jest. A. No to już wiem, ale był. A właśnie, ja sobie ustawię Miki jako drugą, bo ja miałem jeszcze jednego X-Speeda. Hmm. Czemu przez przypadek dałem temu? Dobra, spoko. Yy, temu, on ma chyba już szczyp Dark. Jestem pewien, ale chyba tak. Dobra, trzydziesty poziom mam już. Wow. Pesel. Potęgo. Może ja Miki też będę expił, bo mamy salę ognistą, nie? To no to chyba normalne, że chcę expić Pokemona na nią dobrą. Dobra, y, zrobimy to tak. Dobra, jest już spoko. Y, pyk. Miki. Miki, Miki, Miki. Myszka Miki.
Teraz ją tylko wyekspić i mam nadzieję, że będzie spoko. Ale tylko mam nadzieję, bo nie znaczy, że może być. Dobra, jesteś po kanawie, spoko, spoko. A i ty chcesz walczyć? Dziękuję. Bo lubię walczyć z randomami. Dają expa. Ewentualnie także śmierć, ale... Hmm. Rollout. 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 U. To, to już y, może tak zrobię. Dobra. Y, Water gun. Water gun. Fajnie. Nie mamy Miki. Su- super, nie? Dobra. To, że nie mamy Miki, mnie nie zniechęca, bo mamy za to tego oto pięknego Numela. Oh yeah, dobra, żyjesz. O, Mi- Miki. Dobra, jak będzie następny Marill, to ja go łapię. Chcę, chcę Marilla. Y, dobra, będziesz się nazywał... Yy, jak się będzie nazywał? Będzie się nazywał Maniek. Nie wiem czemu, ale chcę go nazwać Maniek. Albo nie. Będzie się nazywał Ela, bo jesteś samiczką. Dobra. Mamy Elę. Mamy Elę. Tylko że ja ogólnie, jak mamy już Elę, to ja bym chciał się wycofać do Poké Center, odłożyć tragicznie zmarłego Pokemonka naszego, który tragicznie umarł. A, Geodude'a mogę tu cały czas złapać, bo to jest droga, na której... Mm, to jest jakby droga, ale kamienie to jest Pokémon eventowy. Więc Miki, przepraszam cię, że byłaś z nami krótko, ale i tak wylądujesz do złota. Bo tak. W ogóle mam cały czas Nutella, ale bez Nutelli byśmy się tutaj nie przeprawili, więc... Dobra, standardowo dwa. Może będzie Geodude. Ale nie było. Mm. Dobra, Ela. Ela coś ma. Raft Berry. Berry. Berriesy. No spoko. A niech ich będą te berriesy. Tutaj potrzebujemy Strange'a. W ogóle właśnie... O Boże. Słabe ruchy, słabe ruchy. Bardzo słabe ruchy. Road sto dwanaście. Nie mogę tu złapać. Poka. Stety czy też niestety. Yy, więc jestem smutny z tego powodu.
Yy, Nutella nie bierze walk. Nie, nie, nie. Ona, ona była przez przypadek, bo myślałem, że ona tutaj jest. Ela, chodź. Pani Elu, yy, proszę uciekać, bo jesteś zbyt słaba. Ej, nie, ale w sumie nawet, nawet to poki mam. Yy, Nutella, idź gdzieś tam na dół, bo ty nie żyjesz przecież. Ty przecież nie żyjesz już od... Od którego? Od drugiego odcinka. Jakoś tak. Tak, od drugiego? A nie, ona nie żyje od poprzedniego odcinka. Yy, więc tak. O, ty jesteś naszą kontrą na wszystkie szrumisze i tak dalej. Pa- patrzcie, co się dzieje z jakimiś szrumiszami. Roselia? Nie boimy się Roselii nawet. Chociaż dobra, tego już troszkę bardziej, bo jak mam Poisona, to, to ja się troszkę boję. Yy, więc może cię wyleczę. Ale patrzcie, będę go emberował. A, jednak nie. Yy, czyli znowu Pesel zostaje sam. Moja głupota. To, to jest właśnie głupota moja. Yy, o, Road sto jedenaście. Błagam o jakiegoś poka. Yy, idź sobie. Yy, sorry za te odgłosy, to jest mój dzwonek. Jakby ktoś się pytał, ale teraz jestem zajęty. Ale nikt tego nie umie docenić, że jestem zajęty. Więc yy, niech sobie... O, secret... Yy... Nie, nauczę tego Nutelli. Tak. Dobra, jest jedenaście minut odcinka i mamy tutaj Secret Base czy coś. Yy, tu jest yy, z katowaniem, ale ja nie chcę chyba. Yy, tutaj są jakieś orany, raspberry, raspberry, orany. A, yy, ja zaraz w ogóle będę kończył. I naprawdę przepraszam was za te yy, dźwięki yy, mojego tego yy, dzwonka, ale mama do mnie dzwoni, bo coś chce. Ale nagrywam poki na razie, więc... Yy. Ela! Ela, czem, czemu? Ty, ty nie żyjesz. Ty nie żyjesz od, od dzisiaj. Dokładnie tak. Ela nie żyje od dzisiaj. Dla niewtajemniczonych. Kto nie oglądał dzisiejszego odcinka, ten yy, niech wie, że Ela nie żyje. Właśnie tak. Yy, dobra. To tak. Elę odkładamy w ogóle gdzieś tam z tyłu też, bo ona nie żyje. I znowu został nam sam Pesel.
Nikt nie wierzył w Pesela, to on robi nam grę. Mhm. Taka prawda. Road trzynaście! Juhu! Tak, błagam, Slugma! O Boże. Nigdy się aż tak nie cieszyłem z jakiejś głupiej slugmy. Tylko, że, żeby teraz się tylko złapał. No nie, no chyba ktoś se jaja robi. Kurde. Dupa. I dupa, i mamy dalej peselka. A z samym peselkiem nie damy rady. Ogólnie ja do tych jeszcze panów się wrócę, spokojnie. Kurde, ale slugma. Slugma, slugma, slugma. Mogło być coś fajnego. Naprawdę. Trzy Pokemony. Nie, cztery stracone Pokemony. Tak? Cztery? Czekaj, Wawelina. Nie, to trzy. O, T M trzydzieści dwa Double Team. Yy, bardzo mi się przyda, tak. Yy, mamy. O, Road czternaście. Ja chcę złapać jakiegokolwiek Pokemona. Tak, tu, tu, łap, łap, łap. Błagam, Lotad, wow! Lotad. Tak się cieszę normalnie jak na grzybobraniu. Czy coś. Dobra, ciebie nazwę mm, Halinka. Pozdrawiam wszystkie Halinki, które mnie oglądają. To właśnie dla was, bo on będzie z nami długo i szczęśliwie żył. Tak. Dobra, ja sobie tych trenerów już tam pozostawię dla siebie. Pokonam ich po prostu moją Halinką. Uuu, i no. Mam nadzieję, że wam się podobało. Yy, subskrybujcie, lajkujcie mój kanał, bo to mnie motywuje. I cóż, bye bye!